Siemanko, siemanko, ja jestem szarekTM, a dzisiaj to jest pierwszy odcinek na moim kanale z serii na modach na wersję 1.15.2. I w tym odcinku sobie pogramy troszkę na tych modach, a czemu by nie? Więc zaczynajmy naszą survivalową przygodę. Jak chodzi o mody, nie będę mówił o nich zbyt dużo, dowiecie się sami w całej serii tych modów. Aktualnie modów jest chyba z 14. Szczególnie Optifine musi być, nie? Muszą być shadery, nie? To już jest tak postanowione. Na 1.16 nie mogło mi się udać. Nie wiem z jakiej rzeczy. Bo po prostu, powiedzmy, niektóre mody nie były, jakby to powiedzieć, dobre na moją wersję do 1.16, były na wersję 1.15.2. No i no, pomyślałem, że jak więcej modów jest na 1.15.2, więc zrobię z tych modów serię. No i co dalej mówić, nie? Biegniemy. Coś poszukać, jakąś przygodę. Nie będę wam spoilerował, co jest w tych modach. Dowiecie się sami. Więc pierw to byśmy musieli, nie wiem, pójść, nie wiem, jakąś przygodę, jak jest w ogóle. Tutaj tryb normalny. Mamy drewno. Aktualnie tutaj mamy wszystko, jakby to powiedzieć. Mogę sobie sprawdzić recepturki itp., żeby było mi łatwiej. Mogę też sobie brać przedmioty, ale nie będę oszukiwał. Boję się trochę, co będzie dalej, bo jak widać to nie jest, no to nie jest, jakby to powiedzmy, przepraszam za klawiaturę, jak będziecie ją słuchać. To nie jest dobre miejsce, bo nie ma żadnych tych, jak to się nazywa, potworów mówię, zwierzaczków, a ja jestem głodny i sami widzicie, że jestem głodny. Przydałby się miecz jakiś i kilof. No jak wiecie, jestem w czarnej, nie powiem co. No to nieźle się zapowiada, nie? Chyba bez jedzonka. Lub Dobra. Jednak co to jest? Coś mi wydropiło z ryby. Nie wiem co. Nie wnikam, okej, nie wnikam. Nie wnikam, co mi dropnęło z ryby. Co to jest? Tego to ja nie wiem. Ale na 100% będę miał tutaj już jedzonko. No, dramat trochę, bo no, zjem te rybki wszystkie i po chwili dalej będę głodny, ale chociaż się trochę wyleczę. No i biegniemy dalej, nie? Czy to się wszystko nagrywa? Tak, to się wszystko nagrywa. I jest fajnie, nie? Jak to się wszystko nagrywa. Bardziej by... No właśnie, patrz, jak już mi szybko jedzonko spada. No to jest dramat po prostu, dramat. By to powiedzieć, tutaj zbyt nie mam nic fajnego do roboty. Nic nie mam fajnego do roboty. Boże, żeś Szarek suchar zarąbał, że to najlepiej, nie? Okej, więc na sam początek to... Cholera. Bym sobie poszukał jedzenie, jeślikolwiek tu gdzieś jest. Bo na razie to gówno śwista. Bo jak nie ma potworków, żadnych mobów, Boże, czemu na zwierzaki mówię potwory? To jest dramat, nie? I no, dramatem jest to, że mobów nie ma. Mobów, ja pier... Dobra, nie wnikajcie w to, co ja będę mówił na tym odcinku. Jestem po prostu po melanżu. Co tu tak kuźwa pusto, halo? Ja nie wiem, co tu się dzieje, okej? Ja naprawdę nie wiem, czemu tu jest tak pusto i są tylko tutaj ryby. Nie wnikam. Nie wnikam. Tylko jakbym jeszcze w to trafiał.
To bym się już normalnie cieszył. Ale słyszałem tutaj złego człowieka. Dobra. Jednak już się widzę. O, przyjacielu. Tam jest coś fajnego. Ja bym to chciał zdobyć. Mam już jeszcze żelazo. To dobry znak. A ja tam pójdę i mu skopię tyłek, bo tam jest skarb. A tam gdzie skarb, tam i ja. Więc muszę sobie zrobić jedzonko. A tutaj sobie zrobię patyki. Wykopię sobie żelazo. Aha, przez cały kamień przerąbałem na piecyk. Okej, pyk, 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 zrobione. Kot mi wszedł na monitor. Czego chcieć więcej? No, Boziu, to jest piękne, co ja robię tutaj. Jestem po prostu Steve'em, nie jestem Bobo. Jestem Stevie to król. <laughs> Okej. To się zrobiło, pora sobie zjeść rybki. Tam jest skarb, tam musimy iść, ale tam jest ten frajer, widać mu... No. On ma trójząb, więc z niego trójząb może wypaść, a jakby trójząb wypadł... Uhuhu. Bym był w raju. Dobra. Poczekamy sobie troszkę, ja się tutaj rozejrzę. Słyszałem bardzo zły dźwięk. Kurwa. Przepraszam. Szkielet. Szkielet, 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 szkielet. Ja już tutaj sobie zrobię od razu piękny żelazny miecz. I będzie mi starczyło na klatę niezupełnie. Dobra, ja tutaj sobie to dam na wszelki. Wiecie co? Nie chciałbym zginąć, a robi się noc. A jak się robi noc, to nie jest zbyt, zbyt fajnie, bo będą moby, a mobów to tutaj za wielką cenę bym nie chciał. No i... No, troszkę tutaj dramat. Ale może mi się uda to pierwsze za... Gdzie on jest? Dobra, robaku. On mnie nie widział. Halo, gdzie jest skarb?
Nie ma skarbu? No nie, no nie będziemy się bawić przecież jakąś ciuciu. Jakąś ciuciu babkę, szukam skarbu. A go tu nigdzie nie ma. Słyszę topielca, który jest pode mną. No to bardzo zły... Kurwa! Oj, oj, oj. Jest skrzynia! A w niej... Jezu, wędka z naprawą. Jakby była tutaj morska fortuna i wędka z naprawą, to bym się jeszcze cieszył. A ja już stąd uciekam. O, co tam jest? Co to jest? Coś bardzo fajnego. To się świeci dodatkowo. No ja to muszę wykopać. Bo jak tego nie wykopię... No i to nieźle. Bym się jeszcze cieszył, jakbym... No właśnie. Dobra, aktualnie to już mogę tutaj sobie zrobić... Nie mogę sobie tego zrobić, bo nie mam patyków. Teraz mam patyki, mogę sobie zrobić coś bardzo fajnego. Czyli mogę sobie zrobić to i mogę pójść tam to wykopać. Bo nie wiem, co to jest w ogóle, to się świeci, więc to musi być coś rzadkiego. I jak to jest coś rzadkiego, to jestem bogiem tej gry. I co to jest? Go! Go! Co to kuźwa jest go, mi powiedzcie. Co się z tego robi? Co? Co to do kurny nędzy jest? W ogóle tutaj jest katana. I katan nie da rady skraftować. Nie da rady. Jedną katanę tylko skraftować. Drewnianą katanę. Nie da rady katany skraftować, tylko jestem debil. I... No. A nie mam jedzonka. Jestem w dupie. A co mi daje tego? W ogóle musimy tutaj... Ja troszkę tutaj sobie zobaczę, jakie tutaj są fajne itemy. To mnie bardzo to jest bardzo kozackie. Nie wiem, co to jest, ale to jest zajebiste.
W ogóle patrzcie, do wyboru, do koloru. Jakieś pierścienie. No, zapowiada się fajna przygoda. Najbardziej to jest kozackie. To jest strasznie kozackie. Tutaj mam wszystkie katany, które mogę zrobić. Czyli to, obsydian plus to plus to plus to równa się to. To jestem w raju. Słyszę małego zombiaczka. A tego bym nie... Dobra, żyję. Dobra, żyję. Nie wiem, jak to się dzieje, ale żyję. Boże, ja się zastanawiam. Ja się zastanawiam. Jak ja teraz stąd wyjdę, mam tylko dwa serduszka. No, wiecie, jak to jest małe, jak ja tego nie przeżyję, to ja nie wiem. No, trochę będę zawiedziony. Muszę sobie w dzień połowić rybę, ale jest noc teraz. Mogę się teleportować, ale tego też nie zrobię. Aktualnie zauważyłem, że jesteśmy na wyspie. Bardzo, bardzo, bardzo kocham moby w Minecrafcie, wiecie? Nie co, muszę połowić ryby. No, Ty kur... O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, ja go tutaj będę bardziej przyprowadzał. No nie, to nieźle.
Dobra. Jest. Myślę, że mnie nie zaatakuje. Dobre, mamy już pierwsze jedzonko, oh yeah. Dobra, z takich 5 wyłowimy i będzie... Ciekawe, czy coś tu jest. W pobliżu się czai. Ja wiem, gdzie możemy zrobić dom. Gdzieś tam. Ale mam fajny pomysł na domek. Tutaj macie jakby coś seeda. Możecie sobie go pobrać i oczywiście jak macie mody, to możecie go pobrać. No zajebiście. Że kurwa zrobił. Dobra, łowimy, no ale no żadna ryba tutaj nie chce. Co jak będę do tej wody, to... O! O kurwa! Ojej, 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 nie, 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 byczku. Ja chciałem iść po tę rybę, a ten przyjaciel mi się tutaj okazuje. Nie masz trójzęba? Nie, to łatwo z tobą. Proszę, knockback. Co to jest? To jest Nie wiem, coś to mi dało. Myślałem, to było enchantowane. Myślę, że to jest coś magicznego, że jak to zjem, to się coś stanie, ale jedyne co się stało, to to zjadłem i zmarnowałem. No i zajebiście, zabiłem rybę, a dostałem co? Ja pierdolę. Dobra, to nieźle. Dobra, wiecie co jest najlepsze? Że ja widzę miejsce dedu. Ale to jest 500 metrów, no zarąbiście, żeś to Łukasz zrobił. Boże, powiedziałem swoje imię na odcinku, to nieźle. Ile tu jest szkieletów? Wypad z baru. Wypad z baru, wypad z baru, wypad z baru, a ja miałem tutaj gdzieś wodę, którą sobie piłem, a ją zgubiłem. Nie, jak można kurwa zgubić wodę. No. A, jest woda, tylko pod moim biurkiem. A ja wpierdzielam się jak jakieś pokrzywy. Słyszeliście to? Słyszeliście to, prawda? To jest otwieranie gazowanej butelki.
O! Prawie otworzyłem zębami. Respekt plus dla mnie. O, już. O, pyk. Otworzyłem, widzicie? Rękami, rękami. Otworzyłem zębami butelkę. Umiecie taki coś zrobić, taki wyczyn życiowy? Ah, dobra woda. No i teraz jak ją zakręcić? Zrobi się to w ten sposób. No nie, że chciałem zębami zakręcić wodę. To już się nie uda. Delfin! Ojej, ile tu rzeczy Co? Jaki śmieci? Śmietnik. To jest delfin, szybciej pływam. On mi zjada! Nie zjadaj mi moich itemów. A nie, one się bawią moimi itemami. O wy. Dawajcie moje O ty śmie... Nie, drugi raz się nie dam zabić. Kurwa. No i moje ryby, a nie. No nie, moich ryb nie ma. Oddawajcie mi to. Jesteście mi winien ryby. Dobra, ja stąd uciekam. To miejsce nie jest... Nikt mnie nie lubi w tym miejscu. To ja stąd sobie pójdę i powiem tylko palcie wroty. A ja uciekam stąd. Nie chcecie mnie było powiedzieć. Ja już z wami się żegnam. Tutaj siema. Siema delfiny, pozdrawiam was serdecznie. Jeszcze tutaj żółw piękny. No, tutaj był fajny bardzo żółwik. I jakby to powiedzieć, czekajcie na aktualizację kanału, bo jakby to powiedzieć, ten skin FMC mi się strasznie podoba, tak samo jak awatar, więc niedługo pewnie będzie no, zmiana awataru i zmiana skinu, więc to jest ostatni raz, po raz jak widzicie mojego skina. Będę teraz jeden z Voltaris, to jest fajna taka, fajne, fajne, fajne takie coś. I biegniemy sobie, biegniemy, biegniemy. Oczywiście żadnych krów po drodze nie ma. Jest tylko same, jedyne, walone No już jedzonka nawet nie ma, muszę żreć jakieś zgniłe mięso, którym się zapewne otruję, a jak, ale chociaż będę najedzony i mi się troszkę HP zregeneruje. No i idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy i spotykamy węża rzecznego. Szkoda, że tu węży nie ma, bo mod dałem tylko pod bronię XD i troszkę mobów dodało się, ale to jest normalnie kuźwa wyspa. Tam coś jest, tam musimy pójść, w tamto miejsce, a tamto miejsce jest bardzo daleko. W ogóle to sobie już to usunę, usuń, bo to mi jest w ogóle niepotrzebne. Ale jedyne co tu spotkam, to jakieś walone, walone rzeczy, które tak naprawdę nikt o nich nie wiedział. A ja zapraszam was jutro na live, który się odbędzie o 16. Nie, no nie wiem, o której się live odbędzie, ale może jutro będzie live'ik. Jakie kraby! No, ja bym się bardziej cieszył, jakbyśmy znaleźli jakieś pożywienie, a ja myślę, że tam jest dużo krewetek. To nie krewetka. Co to jest, kuźwa? Nie wiem. To nieźle, będę jeszcze teraz po pustyni. Gdzie ja mam iść? To jest wyspa. Trzeba iść w tamtą... Ja pierdzielę. No to nieźle, no. Żem się pobawił. Czy w dobrą stronę idę? Tak, w dobrą idę stronę. Nic, jedyny odcinek, co z tego będzie, to teraz tutaj patrzanie się w jakieś góry i chodzenie po pustyni i puszczy. No i to tyle, no. Dobra, więc tutaj mamy żwir, który w ogóle mi się nie przyda, więc zrobię z niego bardzo piękną statuetkę. Nie, no nie mogę zrobić statuetki, bo nie mam wystarczająco tego żwiru, a potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tak. Ty zdradziecki draniu. Teraz co, mam tam iść? Nic nie pamiętam. Dobra, teraz tam idziemy. Czy ja w ogóle tam dobrze idę? Nie wiem, czy dobrze idę. Jestem gówniany w tego Minecrafta. No i naprawdę, nawet mi się już to skończyło. Nie, nawet nie ma komendy feed. Bo to nie jest serwer. Nie ma tutaj Essentiala.
Nawet taba tu nie ma, no co ja mam tutaj zrobić? Jedyne, co mogę zrobić, to pluć i łapać. Cholipka? Dobra, tam. Ale no kuźwa, jak ja bez żadnego jedzonka tutaj to jestem w koziej dupie. Ehe. Żemuś kuźwa Szarek znalazł jakieś bardzo piękne miejsce do spawnu. Powtarzam, seed. Oczywiście na modach to jest zapewne. Ludzie bez modów biją. Nie powiem wam, jakie to są mody. Nie, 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 nie dla psa. I o właśnie, to jest obrażanie widzów. Nie jesteście psiakami, jesteście moimi psiakami. Okej? No i co? Będziecie moimi widzowie pieskami, kotkami. W ogóle mam małe kotki w piwnicy, ale to nie, bo demonatyzacja. No ja oczywiście źle to wypowiedziałem, a jak? Okej. Więc nie ma tutaj nic do robienia. Poinformuję was w następnym odcinku, co znalazłem, jakie jedzonko. Ja się tutaj serdecznie z wami żegnam. Na razie i do następnego. Ciao!